Nowy system kaucyjny budzi największy chaos od lat. Czy musisz mieć paragon, czy dostaniesz gotówkę, a może voucher? I co z małymi sklepami? Odpowiadam na Wasze pytania. Pierwsze pytanie dotyczyło tego, czy jeżeli kupimy w małym sklepie, a oddamy w dużym, czy powiedzą nam, że nie przyjmą, bo nie mamy paragonu? No więc tak, nie, paragon w ogóle nie będzie potrzebny. Oddajesz opakowanie w każdym sklepie powyżej dwustu metrów, małe sklepy mogą, ale nie muszą przyjmować. Żaden paragon nie jest potrzebny, powtarzam. Drugie pytanie. Zwrot będzie w gotówce czy w voucherze? Standardowo gotówka. Sklep może zaproponować odliczenie od zakupów, ale nie musi. No i Ty nie masz obowiązku przyjęcia takiej formy rozliczenia. Trzecie pytanie. Czy mały sklep musi się rejestrować? No i czy druga strona, czyli klienci muszą zbierać paragony? Nie. Sklepy poniżej dwustu metrów nie muszą w ogóle wchodzić do systemu, a Ty nie musisz zbierać paragonów. Liczy się tylko opakowanie. To dopiero pierwsza część pytań. W kolejnej rolce odpowiem na następne, jeszcze ciekawsze. Zostaw komentarz, jeśli chcesz, żebym odpowiedziała również na Twoje pytanie. Życzę Ci miłego dnia. Do usłyszenia.